No i z Paryża prosto do Rzymu. Właśnie wylądowałyśmy, odniosłyśmy plecaki do naszego hotelu, który jest w ogóle nieziemski i zaraz Wam go pokażę. Check-in mamy o 13 dopiero, więc musimy jeszcze parę godzinek poczekać, ale to nie jest w ogóle problem, bo idziemy na pyszny włoski makaron. Ale jest w ogóle taka różnica, jeżeli chodzi o temperaturę pomiędzy Paryżem a Rzymem. I tu jest tak ciepło, patrzcie, w ogóle nie mam kurtki i jest piękne słońce, jest wspaniale. Wera się ze mnie śmieje, że ja przeżywam wszystko, ale powiem Wam, że ja mam tak, że jak jestem w takim miejscu uroczym, które po prostu, no nie wiem, no takie wakacyjne, właśnie jakiś piaskowiec, piękna architektura, jakieś takie wąskie uliczki, to mnie to po prostu, nie wiem, no ja przy wszystkim mi się chce płakać, że ja jestem w takim pięknym miejscu. Za każdym razem, a już zwiedziłam, Boże, wszędzie jest tak pięknie tutaj. Zwiedziłam już tyle miejsc i za każdym razem mnie to wszystko tak zajebiście rusza. I jestem super wdzięczna w ogóle, że ja sobie tak podróżuję. Naprawdę, jesteśmy teraz w tym Rzymie. Pierwszy raz jestem w ogóle w Rzymie. Nigdy nie byłam, bo zawsze omijałam, bo to takie turystyczne miasto i tak dalej. I zawsze jeździłam do Włoch gdzieś w inne miejsca. Każdy mój wyjazd mega doceniam i bardzo doceniam to, że jesteśmy tutaj teraz. O, chyba jesteśmy w miejscu, gdzie jest Fontanna di Trevi. Przyszłyśmy teraz do lokalizacji z makaronami, która była mega polecana i na Google, ma super opinię i na TikToku ma bardzo dużo polecajek, więc spaghetti carbonara wjeżdża. Pierwszy włoski makaron w tym roku. Mega dobre. Ale wiadomo, smakuje totalnie inaczej niż w polskich restauracjach carbonara, no bo wiadomo, to jest jakoś tam chyba na śmietanie, a tutaj na jajku jakoś jest tam ta różnica, ale mega dobre. I w ogóle to jest taka miejscówka, że płacicie 7-8 euro za makaron i w ogóle płacicie w 2 minuty, dostajecie w 5 minut max, więc takie mega dobre miejsce na szybki obiad. I można też wziąć na wynos. Patrzcie, gdziekolwiek nie spojrzycie, to są przepiękne uliczki. Nie no, chyba się zakochałam w Rzymie teraz. <laughs> Naprawdę. Zjadłyśmy ten makaron i kupiłyśmy na wynos. Take away, aperolka.
Zwiedzamy, zwiedzamy i zaraz lecimy do hotelu się ogarnąć i już wychodzimy po locie umyte, przebrane, piękne na miasto. My wzięłyśmy w ogóle z lotniska tego, które jest nad wodą, czyli to jest tak z godzinkę 40 km od Rzymu, bo tam lata Ryanair głównie. Wzięliśmy sobie Uberka, no nie wyszedł tanio, ale chciałyśmy szybko dojechać, bo nie mamy też w Rzymie dużo czasu, więc wyszło nas niestety drogo, ale to nic, bo tutaj na mieście da się i wypić, i zjeść naprawdę w dobrej cenie. Jezu, zmęczyłam się, bo idziemy pod taką górę, patrzcie. Wszędzie są napisy, że właśnie drineczki za piątaka. Makaron zjadłyśmy w takiej polecanej knajpce za 7,50. W ogóle jak będziecie w Rzymie, to <laughs> przygotujcie się na to, że tutaj zrobicie niezłe cardio. Cały czas pod górkę i z górki. O, jaki piękny budynek. No i kolejny problem taki, jak w Paryżu w sumie, że się przechodzi jak się chce. Tylko tutaj dodatkowym problemem jest to, że jest kupa skuterów, które jeżdżą jeszcze w ogóle inaczej niż samochody. Więc trochę vibe Azji przez te skutery, bo jest taki chaos. A z drugiej strony właśnie głównie nie ma pasów i się przechodzi, wiecie, jak komu wygodnie i trzeba po prostu wyczuć moment. Tak naprawdę, więc trzeba mieć wszędzie oczy dookoła głowy. Ale jaki plus też zauważyłam, to to, że magnesy są po 1 euro. Nawet w tych mega popularnych miejscach, takich jak na przykład właśnie przy fontannie di Trevi. Więc 1 euro, a w Paryżu było drożej, bo chyba płaciłyśmy z 4 czy 5 przy Notre Dame za magnes, więc spoko cena. I to jest nasza uliczka do hotelu, a hotel jest gdzieś tu za zakrętem, ale przepiękne jest to, że każdy po prostu, wiecie, budynek tutaj jest taki, wszystko jest takie stare, piękne, wszystko ma jakąś historię. Ale patrzcie, jakie słońce! I zobaczcie, ile skuterów. O, ładna łazienka. Tu jest prysznic, a tu ja. Udało się, mamy pokój w końcu, także zostawiamy sobie swoje rzeczy i ogarniamy się, ładujemy telefony i lecimy na miasto.
Dzień dobry, my właśnie wstałyśmy, jesteśmy drugi dzień w Rzymie, jedyny pełny dzień tak naprawdę w Rzymie i jest przepięknie, pogoda jest piękna, otwierasz okno i nie ma tego takiego mrozu, no jak na taką późną wiosnę pogoda, więc cudownie, bardzo się cieszę, że przyjechałyśmy. Dzisiaj idziemy zwiedzać Koloseum. Przez to, że niestety jesteśmy krótko tutaj, bo to nie jest, wiecie, jakiś tydzień w Rzymie, żeby wszystko pięknie sobie obcykać, no to musimy na speedzie pozwiedzać. Szczerze mówiąc, żałuję, <laughs> że nie wzięłam więcej dni urlopu, bo jest naprawdę przepięknie, jest piękna pogoda. Całe miasto jest takie, wiecie, słoneczne. No, czuć, jakby się pojechało gdzieś w jakieś już cieplejsze klimaty. No, ale nie ma co narzekać, trzeba korzystać z tego, co mamy, a został nam jeden pełny dzień. Więc ruszymy dzisiaj pozwiedzać jakieś takie podstawowe zabytki, zjeść jakieś mega polecane jedzonko włoskie i jeszcze skorzystać z tej pięknej pogody, zanim wrócimy do Polski, do Warszawy, bo tam niestety szaro, buro. Także my się ogarniamy na zwiedzanie Rzymu, a jeżeli Was jeszcze nie było na moich social mediach, czyli TikTok, Instagram, to oczywiście zapraszam Was również tam, ponieważ tam przedpremierowo wrzucam zawsze storki, które pokażą Wam różne fajne miejscówki właśnie z tych miejsc, które są potem we vlogach. Także jeżeli chcecie widzieć to wszystko szybciej, to wpadajcie na moje social media. Jesteśmy już właśnie na chyba Starym Mieście i chcemy odwiedzić jak najwięcej takich miejscówek, które tutaj w jednej okolicy się znajdują, a potem odbijemy sobie, bo Koloseum i Forum Romanum jest trochę z boku od tego takiego ścisłego centrum, więc najpierw odhaczamy tutaj wszystko i potem lecimy dalej, ale póki co szukamy jakiegoś dobrego śniadania. Szukamy właśnie czegoś do zjedzenia na śniadanie i właśnie wyhaczyłyśmy taką miejscówkę, chyba to są panini, czy takie focaccie a la kanapki, więc zobaczcie, tutaj właśnie leżą i tam państwo jakby je nadziewają różnymi składnikami, chyba wedle uznania. I chyba wychodzi na to, że bierzemy tą opcję, czyli prosciutto surowe, mozzarella di bufala i bazyliowa oliwa. I można sobie wybrać, czy właśnie z panini, czy z focaccią, także bierzemy z focaccią oczywiście. I za taką focaccię 6,50, to w sumie niezła cena. Jezu, zobaczcie, jakie to jest gigantyczne, Boże. Ale piękny budynek. Jem sobie focaccię pod takim pięknym panteonem w Rzymie, no.
Przyszłyśmy właśnie na plac Navona, fontanna za mną. Jesteśmy właśnie w najbardziej polecanej miejscówce z tiramisu w całym Rzymie. I jest mała kolejka, także czekamy. Są różne wersje smakowe tego tiramisu i można wziąć w dwóch wersjach, albo duża, albo taka malutka. I ja wzięłam takie zwykłe, klasyczne, a Werka z pistacją. Zobaczcie, jakie stare mury znalazłyśmy po drodze do Forum Romanum. W ogóle w Rzymie strasznie dużo jest policji. Jaka konstrukcja podtrzymująca, ale patrzcie, jaki tu jest punkt widokowy na te stare ruiny miasta, do których właśnie idziemy. Patrzcie w ogóle, jak fajnie podłoga poukładana. I tutaj z góry widać Forum Romanum, czyli starożytne miasto. Pięknie. Jezu, no normalnie nie mogę uwierzyć, że to kiedyś było miasto i to tak nisko w porównaniu do tego, co teraz jest. I ludzie sobie normalnie w tym Rzymie tak żyją z takimi pięknymi rzeczami. No nie mogę w to uwierzyć. Nie no, naprawdę mocne. A fun fact, studiowałam w ogóle archeologię, więc mnie takie rzeczy nawet ciekawią, powiedzmy, ze względu na właśnie te studia. Nie no, przepięknie tu jest, te kolumny. Pierwszy raz jestem w takim mieście, gdzie jest tyle pięknych, historycznych miejsc i chyba to jest najpiękniejsze pod tym względem takim historycznym właśnie, architektonicznym miejsce, w jakim byłam chyba w życiu, serio. A wiele miejsc na świecie już zwiedziłam. I Rzym na razie wygrywa. Topka pod względem właśnie historii i tych budowli. No niesamowite to jest. Patrzcie na te marmurowe posadzki, czajcie to. Ile to ma lat! Niesamowite. Ja cię kręcę. Ale to jest wielkie. Wow. Wow, wow, wow. I przerwa na kolejnego aperolka. To jest chyba drink przewodni dzisiejszego dnia i w sumie całego wyjazdu do Rzymu. Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo w Rzymie, już Wam tłumaczę. Takie codzienne, wiecie, łażenie sobie, zwiedzanie i tak dalej, generalnie bardzo spoko. Ja nie czuję się w ogóle niebezpiecznie i właśnie o tym rozmawiałyśmy z Werką, że w sumie jest naprawdę przyjemnie i nie ma takich niebezpiecznych sytuacji, wiecie, chodząc sobie po centrum i tak dalej, po uliczkach, ale jest jedna generalnie zasada. Przy Koloseum, przy, wiecie, takich najbardziej turystycznych miejscach, czyli właśnie co tutaj w Rzymie tak naprawdę? No tak naprawdę tylko pod Koloseum się tak średnio czułyśmy.
No to pod Koloseum. Jest naprawdę nieprzyjemnie, jest mnóstwo takich nagabywaczy, że do ciebie coś podchodzą, chcą ci coś wepchnąć, ale miałyśmy też taką jedną średnią sytuację, że typek do nas podszedł z kolegą, jakby obeszli nas z dwóch stron, jeden z tyłu, drugi z drugiej strony i zaczął nam gadać, co to za kamera, co to za kamera. Ja miałam takie, Boże święty, nie no, zaraz po prostu mi tą kamerę zawali, nie? Już byłam taka zestresowana, że po prostu jest po kamerze. Na szczęście szybko odeszłyśmy, jakby, wiecie, władowałam kamerę szybko do torebki i jak najszybciej po prostu odeszłyśmy w stronę wejścia do takiego metra, czy generalnie wejścia na przystanek, bo tam stał policjant, więc stanęłyśmy sobie po prostu blisko, żeby chwilę odsapnąć, ale jakby jestem przekonana, że jakbyśmy jeszcze chwilę tam postały, to wyrwałby mi z ręki kamerę i by było po sprawie. Więc właśnie pod takim Koloseum, czy we Francji pod wieżą Eiffla, jest naprawdę tak średnio bezpiecznie. Szczególnie właśnie chodzi o takich złodziejaszków, powiedzmy. Więc uważajcie na swoje rzeczy, zawsze ręka na torebkę, a w ogóle najlepiej mieć jakąś, wiecie, nerkę, saszetkę pod bluzą, pod swetrem, żeby to w ogóle nie było widoczne i wszystko trzymamy mocno w ręku, bo jest naprawdę średnio bezpiecznie. Ale jakby to tylko w tych miejscach takich najbardziej turystycznych, właśnie jakaś wieża Eiffla czy Koloseum, a tak to, jeżeli chodzi o takie po prostu swobodne łażenie po mieście, to jest naprawdę miło, nie ma żadnych takich sytuacji, które jakoś by tam sprawiły, że się czułyśmy mniej bezpiecznie. Także tyle. W ogóle fajna sprawa, bo i we Francji, i we Włoszech dają takie przekąski do picia, często na happy hours, więc dostałyśmy za darmo chipsiki i orzeszki. I jeszcze często też dają darmową wodę. Patrzcie, jakie gigantyczne kaktusy. One są na wysokość drugiego piętra normalnie. Pierwszy raz coś takiego widzę. Przyszłyśmy właśnie na ostatnią kolację w Rzymie do miejscówki, która była turbo polecana i przez moich znajomych, i przez ludzi w internecie. I ja wzięłam carbonarę, Werka wzięła makaron z krewetami i podobno jest no najlepszy w ogóle w Rzymie, tak ludzie piszą, więc próbujemy. Jest 4:00 rano, my właśnie wstałyśmy, szybko się zebrałyśmy i czekamy na Ubera, żeby polecieć do domu. Szkoda, że ten wyjazd tak krótko trwał. Chociaż w sumie nie był taki krótki, ale no trzeba do pracy. A wiecie, co jest w ogóle najśmieszniejsze? Że ja po prostu z lotniska jadę do biura. Do pracy. O tej godzinie. No ale coś kosztem czegoś. Wyjazd był cudowny. Szybkie podsumowanie Rzymu. Zakochałam się. Naprawdę, nie sądziłam, że w Rzymie będzie tak super i będzie mi się tak podobało. Byłam jakoś sceptycznie nastawiona do Rzymu i jakoś omijałam to miejsce przez długi czas, wybierając różne cele podróży, a naprawdę się nie zawiodłam. Jestem naprawdę w wielkim szoku, jak tutaj mi się po prostu spodobało. Przepiękne, historyczne miasto i na pewno tu szybko wrócę. Także kończymy ten vlog. Mam nadzieję, że Wam się podobało tak samo jak mi. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to oczywiście zapraszam Was do subskrypcji po więcej takich filmów. Oczywiście zostawcie łapkę w górę oraz komentarz pod tym filmem, a my widzimy się w kolejnym filmie na tym kanale. Buziaki.